Dzień dobry, witam serdecznie. Jesteśmy w inauguracyjnym odcinku programu Głos Trzeciego Sektora. Jest to program dedykowany osobom starszym i seniorom, a do rozmowy na ten temat zaprosiłam dzisiaj panią Alinę Gucmę. Witam serdecznie.
Miło mi.
Oraz panią Bożenę Sałek.
Miło mi.
Pani Alina Gucma jest jedną z najbardziej aktywnych seniorek miasta Lublin. Jest także wiceprzewodniczącą Społecznej Rady Seniorów Miasta Lublin, a pani Bożena Sałek reprezentuje dzisiaj panią Aleksandrę Warmińską, panią dyrektor Regionalnego Ośrodka Polityki Społecznej i opowie nam o działaniach ROPS-u skierowanych na rzecz i w stronę aktywności seniorów. Jest to program społeczny, który powstał dzięki inicjatywie Wojewódzkiej Rady do Spraw Polityki Senioralnej i jest to już drugi program, który emituje lublin.com.pl jako program społeczny poruszający bardzo ważne tematy w obszarze problemów społecznych. Pierwszy program ukazuje się w każdy piątek o godzinie 14 i jest to program Głos Trzeciego Sektora, poświęcony przede wszystkim organizacjom pozarządowym. Misją naszego programu Głos Seniorów jest to, aby w tym programie byli po pierwsze seniorzy, a po drugie osoby i reprezentanci instytucji, którzy działają na rzecz szeroko rozumianego wsparcia polityki senioralnej, zarówno województwa, czyli Zarządu Województwa Lubelskiego, ale również przy prezydencie miasta Lublin. Bardzo proszę, aby pani Alina Gucma powiedziała, jaką misję widzi tego programu, jak będzie realizowała, bo będzie wśród osób prowadzących, kogo będzie zapraszała i do kogo zamierza kierować treści w tym programie. Bardzo proszę, pani Alino.
Dziękuję bardzo serdecznie przede wszystkim, że znalazłam się w tej audycji pierwszej, bowiem będę mogła przekazać, chciałabym bardzo przekazać wszystko to, jakie zebrało moje dotychczasowe doświadczenie. Wydaje mi się jednocześnie, przynajmniej tak wynikało z wczorajszej dyskusji na ten temat, że głos seniora jest jak gdyby wyznacznikiem dzisiejszego czasu.
Bowiem seniorzy chcą żyć w zdrowiu, aktywnie i w integracji międzypokoleniowej. Ale w integracji międzypokoleniowej mamy na myśli zarówno środowiska wiejskie, środowiska gminne, środowiska małych miast, jak i środowiska wojewódzkie. Przy realizacji tego zadania, tak przynajmniej odczytałam z wczorajszych wypowiedzi, że seniorzy bardzo sobie cenią to, że są niezależni, że mogą się samorealizować i postrzega się i docenia godność osoby starszej. Te trzy elementy powinny nam przyświecać jako zasady naszego działania. Patrząc na dzisiejsze działanie, to chciałabym jednak przywołać głos naszego wielkiego Polaka Jana Pawła, świętego Jana Pawła II, który powiedział w ten sposób, pozwolę sobie zacytować. Ludzie starzy pomagają nam mądrzej patrzeć na ziemskie wydarzenia, ponieważ dzięki życiowym doświadczeniom zyskali wiedzę i dojrzałość. Są strażnikami pamięci zbiorowej, a więc mają swój szczególny tytuł, aby być wyrazicielami wspólnych ideałów wartości, które są podstawą życia społecznego. Podkreślam to społecznego. I dlatego też chciałabym swoją wypowiedź skoncentrować w trzech płaszczyznach. Po pierwsze, abyśmy spojrzeli w naszych audycjach na codzienność potrzeb, oczekiwań osób starszych i żeby cenzorami i rzecznikami byli sami seniorzy. Myślę tu o organizacjach pozarządowych, a mamy ich bardzo wiele. Nie zawsze one mają możliwość pokazania, co robią, a wiele jest organizacji takich, które prowadzą szkolenia, organizują zajęcia integracyjne, organizują wypoczynek, organizują turystykę, organizują zajęcia fizyczne na świeżym powietrzu, troska o zdrowie fizyczne, organizują pomoc sąsiedzką, wolontariat, organizują również pomoc materialną. I tak tu mam na uwadze, mówiąc o tym, Polski Związek Emerytów, Uniwersytet Trzeciego Wieku i Uniwersytet Drugiego Wieku.
A najbliższym jest sercu Polski Związek Emerytów, bowiem ta organizacja zrzesza w naszym województwie ponad 22 tysiące członków. Rozproszona jest w środowisku wiejskim, małomiasteczkowym i dużego miasta. I chciałam powiedzieć, podkreślić, kiedyś słuchając audycji, wypowiedzi właśnie tu, w tej niezależnym Lublinie, taką wypowiedź, że marzy się, aby nasi seniorzy wyjeżdżali na wycieczki zagraniczne, aby odpoczywali. Ja chcę zapewnić, że Polski Związek Emerytów, Rencistów i Inwalidów od szeregu lat organizuje wypoczynek pełny przez 2 tygodnie z dojazdem. Jest to wypoczynek krajowy i zagraniczny. My w ubiegłym roku mieliśmy 2 wyjazdy do Chorwacji. Mieliśmy 6 wyjazdów wypoczynkowych, jeden z rehabilitacją zdrowotną w kraju, a w tym roku planujemy, aby było 8. 4 wyjazdy jako wypoczynkowe w kraju i 4 wyjazdy do krajów innych, do Włoch, do Chorwacji, do Bułgarii, do Grecji. A więc nasi seniorzy też włączają się w to życie turystyczne, poznając również własną kondycję. I teraz mówiąc o tym, jak powinniśmy poznać ten głos, to przede wszystkim trzeba by zwrócić się do organizacji pozarządowych, do fundacji, ale też trzeba zwrócić się do instytucji, a nawet organizacji pozarządowych działających na rzecz osób starszych, niesamodzielnych i chorych.
Na rzecz
Myślę tu o organizacjach prowadzonych, na przykład organizacji, która zajmuje się chorobą Alzheimera i w tych 2 ośrodkach. Trzeba też posłuchać głosu seniorów, którzy działają w klubach.
w klubach seniorów.
W klubach seniorów, w kołach zainteresowania, w kołach, które działają przy domach kultury.
Myślę, że też bardzo ważne jest, aby włączyć do naszego programu rady dzielnic, które także mają kompetencje do tego, aby wspierać tworzenie dziennych ośrodków wsparcia dla seniorów czy klubów seniora.
Tak. A właśnie o tym.
Pani Alino, bardzo ambitnie.
Właśnie, ale jeszcze jeszcze właśnie chciałam do tego nawiązać, bo tą drugą płaszczyzną to są właśnie aktywne działania w radach seniorów gminnych i nie tylko, które powstały już znacznie wcześniej.
Tak, proszę bardzo.
I tutaj mamy tak bardzo pozytywne wnioski jako Lublin, a i nie zawsze dobre wnioski w innych gminach, więc zainspirować do tego działania. I jeszcze jedna płaszczyzna, o której żeśmy jeszcze nigdy nie mówili.
Mhm.
Żebyśmy poznali też opinie instytucji i firm, w których pracują seniorzy.
Mogą pracować lub pracują. Mhm.
Jaka ich jest rola w tej instytucji?
Czyli włączyć biznes.
O właśnie, włączyć biznes. Ja sądzę, że to będzie przyczynkiem do naszego rozwoju w zakresie tego pracy trzeciego sektora, bo czeka nas 2035 rok, kiedy nas będzie 25%.
Mhm. Tak. <clears throat> Pani Alino, przypominamy naszym widzom, że jesteśmy w programie Głos Seniora. Jest to <clears throat> Głos Seniorów, że jest to program inauguracyjny i będzie emitowany cyklicznie. A w tej chwili bardzo proszę, aby pani <clears throat> Bożena Sałek opowiedziała o działaniach skierowanych przez ROPS, czyli Regionalny Ośrodek Polityki Społecznej, a dedykowanych właśnie seniorom.
Dzień dobry Państwu. Chcę tylko nadmienić, że Regionalny Ośrodek Polityki Społecznej w Lublinie jest jednostką organizacyjną samorządu województwa lubelskiego. Także środki, które są przekazywane na realizację działań, pochodzą z budżetu samorządu województwa lubelskiego. Jeżeli chodzi o seniorów, grupę osób po 60 roku życia, 65, 67, w zależności od różnych typologii, to chcę powiedzieć, że jest to grupa, która znalazła szczególne zainteresowania w działaniach samorządu województwa lubelskiego, a realizowanych poprzez Regionalny Ośrodek Polityki Społecznej. W roku 2012, pod koniec grudnia 2012 roku został przyjęty bowiem wojewódzki program na rzecz osób starszych na lata 2013-2015. Także w tym momencie ten program w tym roku już będzie ulegał zakończeniu. Aktualnie trwa monitoring tych działań, które zostały zaplanowane w tym programie. Wychodząc naprzeciw potrzebom, a te potrzeby rzeczywiście są, tak jak pani Ala tutaj powiedziała, ten program będzie dalej kontynuowany na następne lata. Również jeżeli chodzi o seniorów, możliwości finansowania działań w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego, środków z Unii Europejskiej, takowe są. W związku z powyższym ważne też, aby takowy dokument istniał w samorządzie województwa lubelskiego, a dokładnie w Regionalnym Ośrodku Polityki Społecznej, jako pewien dokument uzupełniający, strategiczny.
Jako dokument uzupełniający.
I chciałabym również wskazać Na pewno, że jest to taki programowa idea pewnych dokumentów, jeżeli chodzi o działania skierowane do seniorów, bo również zostały one zapisane w strategii polityki społecznej województwa lubelskiego na lata 2014-2020. Nie sposób tutaj, zwrócę się do pani Aluni, nie wspomnieć o wszystkich działaniach, które rzeczywiście na rzecz seniorów podejmują organizacje pozarządowe. Działania, które służą przede wszystkim aktywizowaniu tej grupy osób i włączaniu ich nie tylko w życie społeczne, ale w to życie ogólnie szerzej publiczne. A przykładem takowych działań jest nawet inicjatywa, która wyszła, chylę czoło, ze Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów, powołania przy Zarządzie Województwa Lubelskiego Wojewódzkiej Rady do Spraw Polityki Senioralnej. Takowa rada powstała, została powołana uchwałą Zarządu Województwa Lubelskiego w lipcu 2014 roku. Odbyła już dwa spotkania. Dzięki jak gdyby takim rekomendacjom również Rady i przy zaangażowaniu powstał pierwszy wspólny dokument taki, jakim jest informator dla osób starszych, miejsca przyjazne seniorom. Takowy dokument, informator już jest w posiadaniu Regionalnego Ośrodka, także będzie on przekazywany do zapoznania, do korzystania w środowisko lokalne. Są to tylko takie, mówię, ogólne działania, ale na pewno ideą wielką jest to, żeby rzeczywiście wszelkie działania, które są zawarte w tych naszych dokumentach programowych, służyły pobudzaniu aktywności naszych seniorów z województwa lubelskiego. I jeszcze powiem o jednej ważnej rzeczy, mianowicie to, że co roku w ramach zadań priorytetowych samorządu województwa lubelskiego zlecanych organizacjom pozarządowym jest również zadanie dotyczące wspierania działań na rzecz osób starszych. W tym roku jest to kwota 100 tysięcy złotych. Aktualnie konkurs ofert został już ogłoszony, także istnieje możliwość aplikowania przez organizacje pozarządowe o te właśnie środki.
Właśnie, a propos tego ogłoszonego konkursu, do kiedy będzie można składać aplikacje?
Do 18 lutego tego roku.
A więc mamy jeszcze prawie tydzień.
Już tak.
I Pani Bożeno, chciałabym, aby Pani dosłownie w kilku słowach powiedziała, co będzie priorytetem, jeżeli chodzi o komisję oceniającą te złożone wnioski, jeżeli chodzi o te działania wspierające seniorów. Co będziecie Państwo szczególnie priorytetowo traktować w tym konkursie?
Tak, szczegółowe na pewno dane zawiera ogłoszenie, niemniej jednak zwrócę uwagę na pewne zapisy tego ogłoszenia, ale polecam Państwu, żebyście Państwo jednak dosyć na stronie ROPS-u, strona ROPS, www.ropslubelskie.pl, w aktualnościach, w Biuletynie Informacji Publicznej, w zakładce konkursy i dotacje.
Na stronie ROPS-u
Takie ogłoszenie jest zamieszczone. I jakie istotne zmiany w porównaniu do poprzednich ogłoszeń konkursowych? Otóż, proszę Państwa, w tym roku istnieje możliwość uzupełniania błędów formalnych. Oczywiście nie wszystkich błędów formalnych. Te błędy formalne, które można uzupełnić, one zostały
w ciągu 7 dni, tak?
w ogłoszeniu wskazane. Między innymi dotyczą one złego opisu pierwszej strony oferty, brak na przykład parafek na każdej stronie oferty, czy też niedołączenie wymaganych załączników błędów.
Takie drobne błędy formalne.
Oczywiście oferta złożona nie ulega w całości jak gdyby zmianom i musi być złożona zgodnie z rozporządzeniem. Na pewno będą w tym momencie priorytetowo jak gdyby oceniane w ramach oceny merytorycznej przez komisję konkursową, która jest powoływana przez Zarząd Województwa Lubelskiego, działania takie długofalowe, może systematyczne, kompleksowe, jeżeli chodzi o również działania związane z osobami starszymi, a szczególnie mające na celu aktywizację, edukację tych osób, działania na rzecz solidarności międzypokoleniowej. I tak pragnę Państwu zwrócić uwagę, zwłaszcza tym, którzy będą aplikowali, tym organizacjom pozarządowym, które będą aplikowały o środki, żeby były to właśnie takie działania programowe. To znaczy nie jednorazowe, tylko pewne działanie systemowe, tak, na poziomie, bo nam też zależy na tym, żeby to nie były jednorazowe, tylko żeby pewne działania były dalej kontynuowane i żeby one mogły być rozwijane.
Jednorazowe. Systemowe, takie na poziomie województwa. Jesteśmy w programie Głos Seniorów. Jest to pierwszy inauguracyjny program, który powstał także dzięki inicjatywie Wojewódzkiej Rady do Spraw Polityki Senioralnej. Jest to organ pomocniczy i doradczy, w którym zasiadają osoby, które mają duże doświadczenie w działaniu na rzecz wsparcia i włączenia seniorów do szeroko rozumianej aktywności społecznej, kulturalnej, zawodowej i każdej innej. Korzystając z tego, że od jutra w Lublinie rozpoczyna się kampania społeczna dedykowana także seniorom, pozwolicie Panie, że powiem kilka zdań na temat tego wydarzenia.
Uśmiech buduje, taki jest tytuł kampanii. Jest to inicjatywa pana Marka Wysoczyńskiego ze Światowego Archiwum Uśmiechu, który po raz kolejny organizuje kilkudniową kampanię w Lublinie dedykowaną młodzieży, dzieciom, studentom, ale także seniorom. Jutro o godzinie 14 w Parku Naukowo-Technologicznym na ulicy Dobrzańskiego 3 o godzinie 14 rozpoczynamy wystawą Światowego Archiwum Uśmiechu właśnie otwarcie tej kampanii. Będą warsztaty w domach kultury, będą spotkania z seniorami, będą warsztaty w schronisku dla bezdomnych zwierząt w Lublinie. Harmonogram imprezy dostępny jest na fanpage'u Światowego Archiwum Uśmiechu Lublin na Facebooku, także na stronie naszego regionalnego portalu Panorama Lubelska. Szczególnie zapraszamy seniorów 14 lutego o godzinie 13 na Uśmiech dla babci, Uśmiech dla wnuczka, warsztaty prowadzone przez Marka Wysoczyńskiego w Parku Naukowo-Technologicznym oraz 17 na Światowy Dzień Kota w schronisku dla bezdomnych zwierząt, gdzie wspólnie babcie z wnusiami, dziadkowie z wnusiami będą rysowały właśnie uśmiechy dla zwierzaków z przesłaniem, co taki uśmiech dla zwierzaka oznacza. Także serdecznie zapraszam na finisaż tej imprezy 16 lutego o godzinie 15 w Parku Naukowo-Technologicznym będzie zamknięcie z udziałem kabaretu Smile, a wcześniej o godzinie 14 na schodach Zamku Lubelskiego robimy wspólne zdjęcie wszystkich uczestników tego projektu, beneficjentów, ale także przypadkowych mieszkańców Lublina, którzy będą w tym czasie pod zamkiem, aby włączyli się do pamiątkowego zdjęcia, które będzie uśmiechniętą wizytówką Lublina i które będzie potem gościć na wystawach Światowego Archiwum Uśmiechu, nie tylko w Polsce, ale i za granicą.
Wspólne.
Wracamy w takim razie do naszej rozmowy. Pani Alino, w którym momencie osoba starsza potrzebuje największego wsparcia? Oczywiście będziemy o to pytać w naszym programie, zapraszając samych seniorów. Ja dzisiaj rano przeczytałam na blogu jednej z seniorek, która prowadzi swój blog dedykowany innym seniorom, O tym, że taki największy kryzys przeżywała w momencie, kiedy podjęła decyzję, że odchodzi na emeryturę.
Przeszła?
Ale też udzieliła wielu wskazówek w tym artykule, takich, że przygotowywała się jakby świadomie do tego przejścia, nie koncentrując swojego życia tylko i wyłącznie na pracy zawodowej, ale myśląc o tym, że na emeryturze także musi być aktywna, ponieważ ta aktywność skierowana do innych, a była emerytowaną, jest w tej chwili emerytowaną nauczycielką, daje tą siłę i motywację do działania. Czy właśnie przejście na emeryturę dla seniorów jest tym momentem, w którym potrzebują tego wsparcia?
Tak. Ja znam z własnego doświadczenia. Ja też jestem z zawodu nauczycielem, bowiem pracowałam z młodzieżą i wiem, co się stało, kiedy podjęłam decyzję, że odchodzę na emeryturę. Pierwsze wrażenie to było takie, jakże będę miała dużo wolnego czasu, co ja z tym czasem zrobię. I właśnie ten drugi element był najtrudniejszy. Co ja z tym czasem zrobię? Zabrakło mi ludzi, kontaktu z drugim człowiekiem. To się, przechodząc na emeryturę, traci się wiele ról społecznych i nie ma się nic do powiedzenia. Dobrze jest, jeśli w rodzinie jest dialog, kiedy się z seniorem rozmawia, a nie do seniora się tylko mówi. Wtedy jest pełna świadomość, że senior to też wartościowy człowiek. Więc od tej podstawowej komórki. Ale jeśli się zdarzy tak, że seniorzy zostają tylko we dwoje, bo dzieci są usamodzielnione, to coś z tym czasem trzeba zrobić. Trzeba koniecznie wyjść do ludzi. Nawet jeśli się wyjdzie na ławeczkę. Ktoś kiedyś powiedział, siądzie się obok drugiego przyjaciela, też seniora. Weźmie się jego dłoń w swoją, to podobno nawet łzy smakują jak szczęście. I to jest pierwszy krok. A potem dalej to jest krok z drugim seniorem. To jest spojrzenie na potrzebę innych ludzi i spojrzenie na życie, że nie tylko mnie czasami jest trudno, ale i drugiemu człowiekowi jest też trudno, a może znajduje się w nieco trudniejszej sytuacji. I to już jest model nakręcania, że tak powiem, swojego życia na rzecz drugiego człowieka. To jest bardzo ważne. Największą bolączką w tej chwili aktywizacji seniorów jest skierowanie do tych seniorów takich ofert, aby zachęcić ich do wyjścia z własnego mieszkania, a spojrzenia na świat nie przez pryzmat pięknego okna czystego, tylko przez takiej samotności, tylko wyjście po prostu na spacer, poczuć powiew wiatru i zapach przyrody.
I samotności. Pani Alino, powiedziała Pani kluczowe zdanie, moim zdaniem, dzisiejszego naszego spotkania, <clears throat> że do seniora nie trzeba tylko mówić, ale go słuchać i z nim rozmawiać. Nasz program idzie krok dalej i Głos Seniorów będzie miejscem, gdzie seniorzy będą mogli powiedzieć naprawdę o sobie, czego potrzebują.
O sobie.
Czucie się potrzebnym, potrzeba bycia potrzebnym jest i zaspokojenie tej potrzeby będzie misją naszego programu, ponieważ uważamy, że seniorzy są bardzo potrzebni nam wszystkim ze swoim doświadczeniem, cierpliwością, wiedzą i dlatego otwieramy i zapraszamy wszystkich seniorów, którzy oglądają lub będą oglądać ten program, aby zechcieli skorzystać z naszego zaproszenia. Ja prowadzę ten program dzisiaj gościnnie. Wśród osób prowadzących będzie pani Alina Gucma, będzie pani Zofia Zaorska, będzie pani Aleksandra Warmińska i będą inne osoby, które są członkami Wojewódzkiej Rady do Spraw Polityki Senioralnej.
Bardzo mi miło.
Mam nadzieję, że nasza propozycja spotka się z zainteresowaniem seniorów i odważą się być naszymi gośćmi i szczerze mówić nam wszystkim, czego tak naprawdę oczekują i na jakie wsparcie liczą. A za dzisiejszą uwagę bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję pani Alinie Gucmie i dziękuję pani Bożenie Sałek za przyjęcie zaproszenia i za tą
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
dzisiejszą rozmowę. Dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy.